Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, e, tym razem ze szklarni, a dzisiaj właśnie mam zamiar wysadzić te rośliny, które niedawno Wam pokazywałem w trakcie rozpakowania. Zaczniemy od tego banana, no i zapraszam Was na oglądanie. No i właśnie, ten banan trafia do ziemi jako pierwszy. Jest to Manzano Apple Banana, bardzo bliski kuzyn, brat Blue Javy. Oba banany są do siebie tak podobne, że jako dorosłe rośliny są właściwie niemal nie do rozpoznania. Są podobne w uprawie, w wyglądzie i w owocowaniu. Są bardzo, bardzo bliskimi kuzynami, bratami, jakby to nazwać. Różnie tylko właściwie smak owocu. Właśnie w Apple Banana owoc ma lekki posmak jabłka, natomiast w Blue Javie lekki posmak wanilii, dlatego się mówi na nie lody waniliowe. Także ja go pakuję za chwilę do doniczki, umieszczam go tutaj w swojej strefie, tam w cudzysłowie tropikalnej, dogrzewanej, doświetlanej. Chodzi o to, żeby ten banan jeszcze przed wiosną wypuścił pierwszy liść, żeby ruszył trochę wcześniej. Poza tym nie chcę ryzykować, żeby coś tam poszło nie tak. Także lepiej go już wybudzić trochę wcześniej, choć banany ogólnie są bardzo wytrzymałe. No i tak jak to widać tutaj właściwie mamy połowę stycznia, a Blue Java czuje się świetnie. Nawet pomalutku wykręca liść. Porównałbym go właściwie nie, niemalże do Basio czy do Sikkimensis, także bardzo fajne banany w uprawie, dlatego właśnie tego bananowca udało mi się zdobyć. No i to będzie już prawie koniec moich bananów. Jeszcze mam w planie dwie, dwie lub trzy odmiany i na pewno kończę z odmianami bananów, bo nie będę miał miejsca, a chcę tym roślinom poświęcić więcej uwagi, tak żeby wyrosły duże i jakieś szanse na owoce, żeby były w przyszłości. Także pakuję go do doniczki. Wybrałem taką doniczkę głębszą, ale węższą, żeby się fajnie tam zmieściło w tej doświetlarce, żeby dużo miejsca nie zajmowało. Ja tu już właśnie sypię ziemi. Mam ziemię z Substrala, jest to jedna z najlepszych ziemi takich dostępnych marketowo. Z nawozem przynajmniej na jakiś dłuższy okres czasu. No i on tu fajnie powinien się zmieścić. Zabieram się za sadzenie. No i następna do gruntu trafia papaja Babako. Babako jest odmianą papai, taką hybrydą papai górskiej z jakąś inną odmianą, nie pamiętam teraz dokładnie. W każdym razie ma jedną potężną cechę w porównaniu ze zwykłymi papajami ze sklepu. No właśnie, te papaje ze sklepu, zresztą wiecie z mojego kanału i ze swojego doświadczenia, bo też niektórzy sieją papaje, jesienią zaczynają zdychać, puszczają liście, potem system korzeniowy gnije i wyciągamy zgnitą papaję z ziemi. Tu właśnie tak się nie dzieje, ona jest bardziej zdrewniała, jest to odmiana super hardkorowa, można to mniej więcej porównać do bananowca Basio i Cavendisha i to jest właśnie taki Basio, którego po prostu nie sposób zabić, wystarczy tylko temperatura kilkunastu stopni zimą i spokojnie do wiosny przetrzyma.
E, bardzo fajną cechą babako jest to, że bardzo szybko rośnie i daje mnóstwo owoców, chociaż te owoce nie są tak podobne do papai ze sklepu, no to jednak są to papaje. Nie wiem, jaki jest smak, niektórzy twierdzą, że są dobre, niektórzy twierdzą, że są niezasmaczne. Zobaczymy, bo podobno owocuje każdego roku i to w bardzo dużej ilości owoców. Także nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Ja widzę, że sadzonka jest bardzo zdrowa, system korzeniowy jest ok. W ogóle jest trochę inny od systemu zwykłej papai. No i ma tutaj takie zalążki już, w których wypuści nowe odrosty. Co jeszcze można powiedzieć o babaku? Taką konkretnie istotną rzeczą jest to, że nie można je wysiać, bo nie ma nasion. Jest to podobnie jak bananowiec Cavendish. Eee, owoce są beznasienne. No i właśnie to powodowało, że nie umiałem je zdobyć przez praktycznie dwa lata. Wiedziałem, kto ma babako, ale jak pytałem się o jakieś odrosty, ukorzenienie i tak dalej, to każdy mówił, że nie będzie niszczył swojej rośliny. Bo żeby ukorzenić babako, trzeba ją po prostu ściąć, musi wypuścić odrost podobny do tego tutaj z prawej strony. I tutaj właśnie z tego kolanka dopiero można zrobić ukorzenienie. No i to jest właściwie jedyna metoda. Same łodygi babako bardzo ciężko się ukorzeniają, więc potrzebne są odrosty, a żeby był odrost, trzeba ściąć swoje babako i właściwie zniszczyć. No i to jest jedyna metoda, która powoduje właśnie, że jest tak ciężko dostępna i ogólnie nie jest też ta roślina tania. No nikt nie chce niszczyć swojej fajnej roślinki, która owocuje. Tak to mniej więcej wygląda. Tu widać, że była ukorzeniona, ukorzeniona. Właśnie jeszcze widać miejsce, że jest tutaj ten stary kawałek rośliny, z którego powypuszczały się korzenie i takie nacięcie, bo też można właśnie papaję rozmnażać poprzez takie nacięcie boczne głównego pędu. Tak to mniej więcej wygląda. Ja go pakuję do ziemi, również trafia tutaj do wybudzenia, do doświetlarki. Nie chcę po prostu ryzykować, nie mam jeszcze dużego doświadczenia, więc wolę już troszeczkę zacząć ją wybudzać, a przynajmniej trochę szybciej urośnie. No i kolejną rośliną, którą sadzę do doniczki, to jest Syzygium jambos. Jest to takie jabłko różane, które owocuje owocem podobnym do moreli z pestką w środku. Rodzina tych drzewek jest bardzo szeroka i obszerna i ma bardzo dużo gatunków, podgatunków o różnych wyglądach owocu, smaku i tak dalej. Te drzewko kupiłem w miarę tanio, o ile dobrze pamiętam, kilkanaście euro. Ogólnie była to, to wszystko licytacja taka mikołajkowa, gdzie można było tam różne drzewka i tam banany i tak dalej wylicytować. No niestety udało mi się wylicytować tylko bodajże dwie albo trzy rośliny, już teraz nie pamiętam. Resztę to już się dogadałem ze sprzedawcą, no i mi dał je w dobrych cenach. Powiem Wam, że ceny były astronomiczne, akurat to się mi udało kupić za kilkanaście euro. Natomiast niektóre rośliny docierały ceny do czterdziestu do pięćdziesięciu euro, no co po przeliczeniu daje dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych nawet widziałem, chyba coś tam nawet poszło za trzysta coś, o ile dobrze kojarzę. Także ceny są takich właśnie unikalnych, starszych trochę drzewek, no astronomiczne i dlatego te hobby nie jest takie tanie. Także ja właśnie jambosa wkładam do doniczki, no i będzie czekał sobie na wiosnę.
No i następne jest czarne sapote. Jest to roślina bardzo spokrewniona z kaki. Jej owoce są też podobne wielkością, wyglądem, z tym, że są zielone. Jak dojrzewają, robią się oliwkowo-zielone, a w środku można znaleźć taką miękką masę przypominającą budyń czekoladowy i też podobno bardzo podobnie smakuje. Także zobaczymy, czy kiedyś zakwitnie, zaowocuje. Sprzedawca twierdzi, że do roku dwóch powinno już e, zakwitnąć. Jest to już taka starsza roślinka, system korzeniowy jest dość spory, jak widać, także musiałem dać większą doniczkę. E, one kiedyś podobno przymarzło i tutaj jest właśnie ślad tego przymrożenia, ale wypuściło sporo fajnych odrostów. No i teraz sobie całkiem nieźle radzi. Zobaczymy, jak będzie w tym sezonie. Zobaczymy, czy kiedyś zakwitnie. Podobno ma już dobre parę lat, no i w tym wieku te rośliny powinny zakwitnąć. No i tym sposobem dobrnęliśmy do końca, także ostatnie drzewko posadzone. E, teraz trzeba poczekać, aż się troszeczkę systemy korzeniowe uspokoją, bo zostały mocno obkruszone z ziemi, więc to też wymaga trochę odbudowania. E, pitanga, czyli inaczej Surinam cherry, jest wytrzymała, podobnie jak cytrusy, także e, będzie w przyszłości rosła w gruncie w szklarni i nie wymaga jakichś specjalnych tam zabiegów na zimę. Drzewo naprawdę spore i to jest chyba jedno z ciekawszych drzewek, które ostatnio mam. Będziemy już kończyć, także dzięki za oglądanie. Pokażę Wam jeszcze na koniec rzut oka na kumkwata. Zobaczcie, jak fajnie zaowocował. Zaowocował już dawno, ale teraz dopiero owoce dojrzewają. Ogólnie co w szklarni, to może pokażę w następnym odcinku, żeby nie przedłużać. Patronom w ogóle bardzo dziękuję za wsparcie. Jest Was teraz czternastu. No wystarczy pięć piętnaście złotych tam sobie ustawić próg i też jesteście patronami. O tym, o patronowaniu sobie też coś jeszcze osobno porozmawiamy, bo jest już Was sporo i właściwie trzeba by było ten temat jakoś poruszyć. No to co, dzięki za oglądanie, napiszcie w komentarzach, co myślicie o tych roślinach, które się Wam podobają, które mniej, e, także z chęcią przeczytam i do następnego razu, cześć, na razisko.